Mój króliczek Śmieszek. Uwielbiamy wspólne zabawy. Ale kiedy zaczyna się ból i gorączka, króliczek Śmieszek znika, a pojawia się króliczek Płaczek. Wtedy sięgam po Ibum Forte. Ibum Forte szybko obniża gorączkę, likwiduje ból i działa nawet osiem godzin. Znika gorączka i ból ponury. Uszy do góry. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Najpierw załatwiłam ojczulka i Rudego. Potem ogarnęłam towar i rakiety. Teraz McWrap i jadę po ciebie. Staruszka sprzątnę po drodze. Rudy, ojczulek, rakiety. Dzięki.
Intensywny dzień? Złap McWrapa. Teraz także w wersji wege z falafelem. Chwyć i jedź. Yy, jedz.
O matko, co to jest?
Pitbull.
Jaki ból? Nieważne jaki, ważne, że jest etopiryna ekstra na różne bóle.
Wiemy, zawsze nam o tym przypominasz.
A na ból pleców?
Też etopiryna ekstra.
Ekstra?
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
A pies?
Mama mówi, że ekstra.
Ekstra, zostajesz!
Dzięki Etopirynie Ekstra oszczędzasz ból rodzinie.
Bez, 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 H dwa owoc, woda i sok. Bez, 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 bez.
Tymbark H dwa owoc. Bez dodatku cukru, bez porównania.
Porozmawiajmy dzisiaj o złotych misiach Haribo. Kto pierwszy się rzuci na żelki? Te żółte to bym jadł i jadł. Ja wolę te malinowe, bo one są bardziej truskawkowe. Wszystkie są takie owocaśne. Ja sobie wziąłem jednego do ściskania. Skaczą hop, hop, hop. Chciałem jeszcze powiedzieć, że żelki Haribo są przepychota.
Haribo smak radości dla dzieci i dorosłych.
Czas herbaty. Czas rozmowy. Lipton.